Cześć, tu Taoczin. Uwaga, uwaga, uwaga. Ale co, jak już widzicie po nazwie pewnie, chcę zorganizować turniej. A po co ten turniej? Bo postanowiłem zebrać team na rankedy w lolu. O ile można grać solo queue, które jest strasznie denerwujące przez randomy, ale żeby zebrać taki team, to potrzebny jest ogarnięty team. I właśnie z tego powodu chcę zorganizować turniej. Turniej ma się odbyć na serwerze polskim, znaczy polskim, no północ-wschód, na Nordiku. I tak, wymagania do zapisu do tego turnieju to oczywiście konto aktywne z trzydziestym levelem musi być koniecznie na północ-wschód, na serwerze północ-wschód. Dostęp do Skype'a, oczywiście mikrofon, który działa, ewentualnie T S trzy, ale z własnym, z własnym kanałem na T S-ie, bo ja nie udostępnię, bo nie mam. I teraz uwaga, zapisywać można się na ten turniej samemu lub całymi teamami. Nie musi to być od razu cały team pięciu osób. Może być po prostu, po prostu trzy osoby, a ja wtedy dobiorę pozostałe dwie. Jak to dobieranie ma wyglądać? To znaczy ja będę te teamy układał, więc proszę was o wpisywanie na dole w komentarzach, jeszcze tam napiszę wzór, z niku swojego D U, potem w, w sumie tylko niku i jakimi postaciami lubicie grać, czy albo A D carry, support, A P carry mid, jungler albo solo top, bruiser. Yy, znaczy lubicie, no jakimi gracie najlepiej i jak, no, jakimi gracie najczęściej. Jeżeli ktoś gra wszystkimi, to niech napisze wszystkimi. Jeżeli ktoś nie gra tylko, powiedzmy, tylko solo top, to napisze wszystko, to napisze no, pozostałe cztery. Yy, po co mi to? Potrzebne mi, oczywiście nie musicie się do tego tak jakoś wybitnie stosować, że jak ktoś napisał, to już potem w trakcie turnieju nie może grać niczym innym, może, ale potrzebne mi jest to, żeby dobrze ułożyć teamy.
Yy, to znaczy, no żeby nie było tak, że do jednego teamu nagle trafi pięć A D carry, czy A P carry, czy cokolwiek innego. Yy, tak, ale będzie mi jeszcze potrzebna jedna, znaczy potrzebna. Ważne jest, żeby się nie okazało w pewnym momencie, że będzie w pizdu wszystkich innych, tylko supportów nie będzie. Bo support to bardzo ważna rzecz i jeżeli ktoś może grać supportem, to proszę wpiszcie to, bo mi potem ciężko będzie ustalać teamy, a jak już nie będę dobry, mógł dobrać supporta, to walnę tak, że sami będziecie musieli się dogadać i tyle. Hmm, kolejną sprawą jest, że zapisy trwają do piątku do dwudziestej. Ewentualnie to się może przedłużyć trochę, ale to jeszcze sam postanowię. Wstępnie jest do piątku do dwudziestej i tyle. S-, s-, jeszcze co jest ważne, moment, bo z głowy wyleciało. Aha, jeżeli ktoś już się zapisze na ten turniej, to prosiłbym, żeby jednak się do tego zapisu stosował i jak ja mu wyślę dokładnie o której godzinie, gdzie ma grać, żeby się do tego odwołał, czy może, czy nie może, żeby... Bo ustalenie takich terminów dobrych dla wszystkich nie jest zazwyczaj łatwe, więc proszę o wyrozumiałość i żeby większość starała się dostosować do tego. Bo nie mogę ustalać terminów pod każdego z osobna, bo wiadomo, dużo was będzie i to nie będzie takie łatwe. Yy, No i oczywiście wszystkie, wszystkie mecze będą nagrywane. Ja będę z yy, spektatorem, razem czasami sam, czasami z kimś komentował te mecze i wrzucał na YouTube'a. Teraz uwaga, na ten turniej oczywiście każdy z trzydziestym levelem może się zapisać, ale żeby nie było tak, że ktoś jak naprawdę słabo gra, to żeby się nie wyrwał, o ja będę na YouTubie, bo, bo potem wyjdzie, że tylko będzie na tym YouTubie, ale pośmiewiskiem. Więc oczywiście tak trochę ogarnięcia proszę, żeby nie było takich mega predatorów samych cały team, nie? No i to chyba tyle. Dzięki. Liczę, że będą, będzie dużo ludzi chętnych. I oczywiście wszystkich nie wezmę, to później w pewnym momencie będę musiał klasyfikację zrobić, bo musi pasować pod tabelę, którą jeszcze stworzę. I tyle w sumie. Zobaczymy, jak to wejdzie. Czekam do piątku do dwudziestej i tam powiedzcie kolegom i tak dalej. Cześć.